Okej, więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Bloxiu, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ogółem dzisiaj jesteśmy sobie na serii Miasto Brawl Stars i dzisiaj, no, chciałbym zarobić jakieś gemy, nie ukrywam, bo na razie mam tutaj biedę trochę w chacie, jakąś tutaj chałupkę wynająłem, tutaj mamy różne domki moich sąsiadów i myślę, że dzisiaj pójdziemy do El Primo i coś tutaj od niego, może jakieś informacje, gdzie można zarobić gemy, wyciągniemy. Tutaj mam swoją chałupkę, tutaj mam jakieś szafy, wow, w ogóle patrzcie, jak ona się otwiera, nawet nie sprawdzałem. Tutaj mamy szafy, tutaj mamy płatki, bo bieda jest ostatnio u mnie. Tutaj mamy to, tutaj mamy łóżeczko i tak. Tutaj mamy miasteczko Brawl Stars, tutaj mieszka El Primo, tutaj mieszka Leon, zobaczcie, jak kozacko mieszka, akurat go nie ma i chyba miał włamanie. Tutaj, kurczę, musimy wskoczyć, nie, nie wskoczymy, bo... Ale patrzcie normalnie, jaką ma plazmę wielką, jaki tutaj ma zegar, tu jakieś trochę dziury w suficie, tu ma napis Leon, tutaj ma jakieś hot dogi. Tutaj mieszka chyba Rico albo Shelly, tutaj mi się wydaje, że mieszka jeszcze ktoś, tutaj chyba Piper, tutaj może mieszkać ktoś inny, ale tutaj mieszka Dynamike i tutaj jeszcze nic innego nie powstało w tym mieście, tam jest, jeśli oglądaliście poprzedni film, jest więzienie dla złych brawlerów, więc tam myślę, że nie będziemy się udawać ani razu, więc tutaj mam swoją taką chałupkę, tam jest wyjście normalnie, na razie jest niezamknięte, tutaj, dobra, zgasiłem, żeby nie było później dużego czynszu za prąd, więc patrzcie, tutaj El Primo ma takie normalnie tutaj ciężarki, więc chodźmy tutaj do niego. Puk, puk, halo El Primo, jesteś tu?
Halo, halo.
O, cześć El Primo, co tam u ciebie?
O, cześć. Wszystko dobrze, słuchaj. Słyszałem, że podobno chcesz zdobyć trochę gemów i
No tak, to by było bardzo kozackie.
jakaś była historia tutaj cała, że jakiś skarb został zakopany w tych okolicach i w sumie byśmy mogli go sobie znaleźć. Podobno jest tu gdzieś megabox.
Czy tu chodzi o legendę o Megaboxie?
Tak, masz rację, to jest megabox. Tylko że problem taki, że gdzieś jest zakopany i musimy to wszystko znaleźć.
O. Dobra, bo ja słyszałem legendę, że tam po drodze będą różne walki i w ogóle. Ale w ogóle fajne tutaj miasto, ostatnio się tu wprowadziłem i polecam naprawdę to miasto i w ogóle możesz powiedzieć widzom, żeby zostawili łapkę w górę dla El Primo.
No to zostawcie łapkę w górę dla mnie, dla El Primo.
No, dla ciebie, zostawcie łapkę w górę dla El Primo. O, przepraszam, nie chciałem cię uderzyć, bo ty mnie...
Nic się nie stało, nic się nie stało.
Dobra, dobra. I napiszcie, z jakim zadymiarzem może być kolejny film i co może się w nim dziać, bo myślę, że tutaj wszyscy są mile widziany jestem u nich, żeby nagrywać jakieś fajne rzeczy, więc w ogóle widziałeś mój dom? Oprowadzę cię. Zobacz, jaki tutaj, patrz, zapalasz światło, bo myślę, że nasza...
O.
Patrz, jak ta szafa się fajnie otwiera.
O wiele chyba lepszy od mojego jak na razie, jak tu widzę.
No nie wiem, na razie trochę biednie jakieś płatki, ale dobra, chodź tutaj. Mi się wydaje, że coś tutaj znajdziemy. Będzie coś tu ciekawego, w ogóle tutaj fajne jakieś hydranty, kosze są, więc tutaj nikt na razie nie stoi na straży, na razie zamknę tutaj za nami, dobra. I ogółem to coś słyszałem, że pierwsza wskazówka jest zakopana pod roślinką, czy to jest prawda?
Właśnie mi się zdaje, że to może być prawda.
Dobra, więc
Dużo osób właśnie mi też opowiadało o tym wszystkim i mówili, że to jest strasznie blisko naszego miasta.
no.
Tylko jedyne nasze zadanie jest znalezienie.
No też mi się tak wydaje, bo to w sumie miałoby sens, ale dobra, czy chodziło o drzewo, bo wiesz, drzewo mogło być roślinką, ale później urosnąć. Nie, to nie chodziło o drzewo, bo tutaj nic pod nim nie ma. Może pod tym drzewem, bo to jest już takie spróchniałe. Nie, nie, nie o to chodzi. Ej, tutaj jest jakiś kwiat, może pod nim to jest.
Też nic.
Poczekaj, najpierw skopmy kwiat.
Może.
Nie, pod nim nie, więc sadzę go dalej.
Też nic.
Ej, obok tamtych gemów jest jakaś roślinka, może o nią chodzi.
Może.
Ej, dobra, to czekaj.
Zobaczmy.
W ogóle widziałeś, jakie zniszczenia tutaj spowodował Leon.exe, zły Leon?
Wow.
To jest straszne. W poprzednim filmie właśnie widzowie widzieliście, ja walczyłem z nim i go pokonałem normalnie, nie?
Wow, wow, wow.
To było straszne, ale jednak dałem radę. Tutaj w ogóle leżą różne gemy, bo byłem bogaty i sobie wykupiłem dostęp do tego miasta. W ogóle to widzowie zostawcie łapkę w górę, bo myślę, że znajdziemy tego megaboxa w tym filmie. I właśnie, czekaj, gdzie my mieliśmy kopać? A, pod tą roślinką, dobra. Dobra, czekaj. Sprawdźmy. O, ej, jest tu jakaś skrzynka. A, ej, ale fajnie, dobra. Książka z piórem. Co my będziemy normalnie w niej mieli? Tego nie jestem pewien na razie, widzowie, ale idź na północ, a tam znajdziesz jaskinię. Ej, weź to też przeczytaj, czy na pewno dobrze, dobrze czytam, bo nie jestem pewien, ale chyba tak jest, nie?
Tak, wszystko się zgadza. To?
Dobra, to jakaś jaskinia musi być. Może tutaj, bo północ jest w tamtą stronę, nie? Na pewno, nie.
No.
Chyba w tamtą mi się wydaje, bo w Minecrafcie jest trochę inaczej. Tutaj są jakieś jaskinie. Może coś tu będzie, więc... O kurczę, ej, owca. Może w owcy jest megabox, może połknęła megaboxa. Mam nadzieję, że nie.
Może.
Nie, dobra, nic w niej nie było, ale mamy blok do podsadzenia się.
Chyba nie.
Tutaj coś jest? Nie, nic tutaj nie ma niestety. A ej! Tam jest jakaś jaskinia i tam są chyba gemy do wykopania.
No to chodźmy to sprawdzić.
Ej, no, ej, zobacz, bo w ogóle tu są koniki normalnie westernowe. Może coś ciekawego nam powiedzą. Wow! Ej! Kurczę, ej, ja chciałbym, żeby mnie przyjął jeden koń, bo bym mógł szybciej jeździć, ale dobra. Szara owca, może kolejna owca. Ej, czekaj, tam jest jeszcze jedna jaskinia. Może najpierw sprawdzimy te poboczne, bo nie wiadomo, czy tamta będzie dobra. Nie, tutaj nie ma, niestety. Chodź za mną. Mi się wydaje, że to będzie ta jaskinia, dokładnie ta. Tylko chodź po cichu, bo może ktoś tutaj będzie się na nas czaił.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mam nadzieję, że nie. Dobra, tu są różne gemy.
Ej, ty, tu ktoś stoi.
Jeśli odpowiecie mi na jedno pytanie, wpuszczę was dalej. Powiedzcie mi, ile jest zadymiarzy w Brawl Stars?
Ej, ile jest zadymiarzy w Brawl Stars? Chyba 26. Odpowiedź to 26.
Prawidłowa odpowiedź.
Ej, otworzył nam. Ej, dobra. To do widzenia.
Chodźmy w takim razie.
Ej, weźmy może rzeczy z tej skrzynki. Ej, tu są dwa diamentowe miecze. Weź swój. Może będziemy musieli z kimś walczyć.
O.
Ej, tu jest jakiś robot, poczekaj. Ej, dobra. Jesteś przygotowany na walkę, bo wiem, że ty jesteś chyba najlepiej walczącym zadymiarzem, więc dobra, atakujemy go, dawaj go!
Jestem.
Ło, ale on jest mocny! Widzisz, jaki on jest silny? O kurcze, nie, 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 o kurcze, czekaj, czekaj, tu jest jakaś dźwignia, ale najpierw musimy go chyba pokonać.
No. O!
Dobra, ej, bij go, ale on jest silny, poczekaj.
Też tak mi się zdaje.
Oła, ale on mnie bije mocno. Dobra. O, dobra, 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 o, dobra, ej, zabiliśmy go.
O.
Ej, szybko poszło, naprawdę szybko poszło, więc poczekaj.
Udało nam się.
Chodźmy zobaczyć, co jest tutaj, ale uwaga, może to być pułapka, więc ty idź pierwszy. Nie no, dobra, ja pójdę pierwszy, ty jesteś jednak El Primo, więc ty możesz zrobić więcej dla świata. <gasps> Tu jest Mega Box! Zobacz!
<gasps> Faktycznie. Czyli jednak ta cała legenda była prawdą.
No właśnie, ej, super, ej, teraz możemy normalnie mieć wszystko. Poczekaj, może jakoś go weźmiemy. Ej, czekaj, dobra, mam pomysł. Może... Masz może diamentowy kilof, albo poczekaj. Chodź za mną, mam pomysł.
Ze sobą nie.
Skraftujemy drewniany kilof i przeniesiemy go do naszej wioski, bo to będzie w sumie logiczne i fajne. Czekaj, skraftujmy kilof i przeniesiemy go do naszej wioski i w kolejnym odcinku już myślę, że go sprzedamy jakoś, znaczy otworzymy. Jeśli wiecie, słuchajcie, 300 łapek w górę, to otworzymy go w kolejnym filmie. I na początku filmu go otworzymy i będzie naprawdę fajnie. Dobra, czekaj, ja już tutaj kraftuję kilof normalnie, bo zawsze pamiętam, jak się kraftuje kilof. Dobra, zbieram sobie już ten crafting. Chodźmy sobie dalej, zobaczyć, co my tutaj mamy w tym boksie i dobra, kurczę. Ej, w ogóle możemy wykopać te gemy? Nie, tym kilofem nie możemy niestety.
Chyba nie.
Ale dobra, czekaj, coś tu jeszcze jest w tej skrzynce, tu jest jeszcze mięso z baraniny. Może wykopiemy sobie węgiel, może on nam się przyda, albo dobra, nie, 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 nie. Dobra, uwaga, wykopujemy Brawl Boxa. Dobra, czekaj. Ło, ej, dobra, mamy go, mamy go, mamy, tutaj zostało jeszcze trochę, czekaj. To ja go trochę chyba popsułem. Ej, nie gadaj, że ja go popsułem.
Jak to legendarny przedmioty, może tu już leżały tyle lat.
No właśnie, bo to jest już stare, naprawdę stare.
To.
Więc dobra, ja go w częściach może sprzedamy go w częściach, jeśli ktoś jest jakimś tym inżynierem, może go złoży na nowo. Ale dobra, chodźmy już do domu, bo chyba będzie się powoli ściemniało. Może tutaj jeszcze coś znajdziemy, jakieś pożywienie. Nie, dobra, mam 7 chlebków, to mi wystarczy jeszcze w sumie na prawie tydzień.
Ale patrz, normalnie mamy Brawl Boxa, to znaczy się Mega Boxa, jeny, już tak mi się myli, on jest taki kozacki, ale dobra, czekaj, wróćmy się tutaj do naszego miasta i możemy go normalnie otwierać, kurczę.
No i wszystko dobrze.
Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Dobra, myślę u ciebie, bo u ciebie jest więcej miejsca. Ja go tutaj chyba złożę najpierw, chodź tutaj do ciebie.
To bywa.
O, kurczę, ej, te schody są trochę popsute, bo się z nich spada, ale dobra, pyk.
O. O.
Dobra, tutaj była góra, tutaj, czekaj, o, tutaj był ten bok, tutaj był ten bok, czekaj, tutaj jest przód, tutaj jest przód i tutaj,
Tak. Tak. Tutaj chyba.
a, tutaj, dobra, nie, tutaj jest ten płotek, to czekaj, ja rozwalę ci ten płotek, później ci go naprawię. I dobra, mamy normalnie Megaboxa, dobra, czyli widzowie, w kolejnym odcinku otwieramy Megaboxa, i El Primo, ja go wezmę później do siebie, później się z tobą podzielę tym, co tam będzie. Więc ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Dziś ze mną był El Primo, zostawcie łapkę w górę, bo myślę, że 400 łapek w górę to kolejny film z tej serii, więc dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!